Uderzenie w Jezusa bardzo poważne i bardzo bezpodstawne to jest jedno z dzisiejszych stwierdzeń w Ewangelii. Nieco tym się dzisiaj zajmiemy, więc najpierw idziemy do naszego Mistrza i Pana, idziemy do Jezusa. Panie, tak to wszystko już się w życiu duchowym odbywa, że ci, którzy Ciebie poznają z dnia na dzień, wracają do tych, którzy już Ciebie poznali. To jest ciekawe, że u świętego Marii Maksymiliana Kolbego czytamy o świętym Tomaszu z Akwinu, który nauczył się u stóp krzyża więcej aniżeli z książek. Dalej u tego świętego Maksymiliana wobec opisu świętego Tomasza czytamy: wykonanie postanowień będzie krzyżem, który masz nosić na każdy dzień. Prócz zwyczajnych trudności spotkasz czasem nadzwyczajne. Módl się stale, a jeżeli Pan Bóg nie odejmie od ciebie cierpień dla twojego dobra, to przynajmniej da ci siłę do ich znoszenia. Daj nam, Jezu, taką umiejętność patrzenia na każdą sprawę, abyśmy wiedzieli, jak mamy podchodzić zarówno do tych momentów, w których wydaje się nam, że jesteś daleko, jak i do tych momentów, w których wydaje się nam, że żeśmy całkowicie posiedli odpowiedź na jakieś pytanie, które Tobie stawiamy. Ty nas wprowadzasz w coraz głębszą za-, zażyłość z samym sobą, bo przecież tak bardzo nas kochasz. Dzięki Ci za to, Jezu. Rzekli do Niego Żydzi: myśmy się nie urodzili z nierządu, jednego mamy Boga, Ojca. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak wiecie, środa to jest dla mnie taki ważny dzień, dlatego że wtedy odkrywam, jak wielką jesteśmy społecznością, międzynarodową społecznością, no bo przecież towarzyszymy sobie w tej cośrodowej modlitwie wpisywanej w komentarze, gdy mogę modlić się w waszych intencjach i prosić Pana Boga o łaskę i o łaski potrzebne dla was, a jednocześnie by, byśmy mogli współtworzyć tę naszą społeczność S M S z nieba. Więc już na samym początku dziękuję Wam za te komentarze, które mnie osobiście budują i dlatego trwam niezmiernie, niezmiennie w tym odprawianiu cośrodowej mszy świętej w intencjach Waszych, w intencjach dzieł Fundacji i Szkoły Ewangelizacji.
Duchu Święty, poprowadź nas. Moi drodzy, nie wiem, co was uderza w dzisiejszej Ewangelii, ale mnie przenika na wskroś ta sytuacja z Żydami, w której oni, nie mając argumentów, zaczynają wyciągać argumenty, które choć nieprawdziwe, to jednak są bardzo bolesne. No bo Jezus słyszy wobec sytuacji, w której podejmował z nimi próbę wytłumaczenia tego, co jest naprawdę istotne w życiu duchowym, słyszy zarzut, z którym nie polemizuje, którego nie tłumaczy, wobec którego przychodzi, można by było powiedzieć, bez żadnego słowa. To jest ten moment bardzo podobny jak, jak w sytuacji, w której staje przed oskarżeniami, jak jest przeprowadzane od Piłata do Heroda, gdzie milczy, gdzie wydaje się, że nie zależy mu na jego własnej obronie, gdzie wydaje się, że nie zależy mu na tym, żeby coś prostować, żeby pokazywać inną perspektywę. Myśmy się nie narodzili z nierządu. Kiedy Żydzi nie mają argumentu, takie działo wystawiają przeciwko samemu Jezusowi. Oczywiście, dlaczego Jezus nie dyskutuje z tymi argumentami? Dlatego, że one są tak głupie, one są tak nieprawdziwe, że historia je zweryfikuje. No przecież wiemy, my wiemy doskonale, że Jezus przyszedł na świat przez zwiastowanie. Może to po ludzku, dla, nawet dla współczesnych ludzi jest trudne do przyjęcia. Jak to, gdyby dzisiaj dziewica poczęła? Trudne do przyjęcia, ale przecież dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. To wszystko, co jest zapowiadane w takich szczegółach, w bodaj trzystu miejscach starotestamentalnego proroctwa, spełnia się w osobie Jezusa Chrystusa. Z rachunku prawdopodobieństwa, gdyby patrzeć na te wszystkie osoby, które są w świecie, to byłoby to niemożliwe. I czego my z tej dzisiejszej Ewangelii możemy się nauczyć? No przede wszystkim nie popełniania takiego błędu, jaki popełnili ci, którzy go oskarżali. Ileż to razy ja słyszałem dyskusje męża i żony, w których najpierw, jeśli dyskutowali na argumenty merytoryczne, było jeszcze całkiem do wytrzymania. Gorzej, gdy argumenty wchodziły, ja to nazywam siłowe, i nie chodzi tutaj o jakiekolwiek rękoczyny, chodzi tutaj o sytuację, w której ktoś został oskarżony czymś niesłusznym, wyciągniętym z y, przeszłości.
Wobec takich argumentów druga strona często już nie miała siły dyskutować, po prostu się poddawała, wiedząc, że i tak niczego nie osiągnie, gdyby chcieć z tym argumentem dyskutować. Trudne to jest, zgadzam się, kiedy ktoś oskarża cię bezpodstawnie, nabrać wody w usta, by nie mówić wtedy nic, by przeczekać, by doprowadzić do tego, aby uspokoić emocje, które w danej sytuacji towarzyszą. Ale chcę ci powiedzieć, że tysiące ludzi na ziemi praktykuje tę zasadę uspokojenia swojego serca, by potem mówić o rzeczach naprawdę istotnych i ważnych, bez jakiegokolwiek oskarżenia tej drugiej osoby, pokazując, jak daną rzecz widać z innej perspektywy, jak rozumie się tę sprawę, która dla kogoś wydawała się być oczywista i zero-jedynkowa. Ta dzisiejsza Ewangelia to także miejsce dla nas do empatii. I tym bardziej będziemy empatyczni, jeżeli będziemy uczyli się wchodzić w czyjeś buty. Jeżeli zobaczymy świat z jego perspektywy, dlaczego on tak zadziałał, dlaczego on tak postąpił, dlaczego tak, a nie inaczej w jego życiu zostały podjęte decyzje. To jest dla nas naprawdę ważne. Nie przegapmy tych momentów. Dzisiaj, kiedy patrzę na najróżniejsze historie, które zdarzyły mi się, to widzę, że wielokrotnie pomyliłem się z powodu tego, co widziałem i co oceniałem. Pamiętam dwanaście lat temu, kiedy przyszedłem tutaj do katedry, gdy zamienialiśmy się posługą w konfesjonale i zmieniałem wtedy jednego z moich kolegów. Gdy wychodził on z konfesjonału, zobaczyłem, że idzie w trampkach, ale w takich zawodowych trampkach, które wydawało mi się, że absolutnie są co najmniej niepoważnym strojem dla księdza, tym bardziej na niedzielne posługi w konfesjonale. I nie omieszkałem go skrytykować w sercu. Byłem wręcz wzburzony, widząc to, co widzę. I myślę, że Pan Jezus, patrząc na mnie i na to moje wzburzenie, dał mi podpowiedź, jak bardzo zero-jedynkowo oceniam i patrzę.
Zupełnie bez powodu, bez zatrzymania ten mój kolega powiedział mi, wiesz co, mam ogromny problem z butami. To są ostatnie buty, które mam, bo noszę numer czterdzieści sześć czy czterdzieści siedem, już nie pamiętam. I nigdzie nie mogę kupić butów. Pantofle się, pantofle mi się rozwaliły i te buty, które dzisiaj mam, są na zamówienie. Są ze specjalnej dostawy. To są ostatnie buty, w których chodzę. Jakże głupio mi się zrobiło. Zobaczyłem, noga była rzeczywiście wielka. Jezu, ucz nas patrzeć oczami brata, siostry na sytuacje, które pokazujesz nam. Ucz nas empatii większej niż tą, którą mamy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. YouTube'owe ogłoszenia duszpasterskie. Lajkujemy, subskrybujemy. Dzisiaj środa, więc wiadomo, intencje mszalne. Oczywiście zapraszam na te różne aktywności duchowe na naszym kanale w ciągu całego dnia. Do zobaczenia.